Zapraszam na mój ekslibrisowy, subiektywny ranking powieści kryminalnych. Co ważne, będzie to spojrzenie krytycznym okiem, bo powieść powieści nierówna i obok prawdziwych perełek trafiam też na kompletne gnioty. Dobry kryminał nie może obyć się bez suspensu, dlatego ja też będę Wam dawkowała napięcie, jeśli chodzi o moje typy mistrzowsko napisanych kryminałów. Zaczynamy! Max Bilski, Dubrownik, czyli Zgon do poduszki. Po tę książkę sięgnęłam głównie dlatego, że rozgrywa się w Chorwacji. Zaintrygowało mnie połączenie wątku kryminalnego z lokalizacją w południowej Dalmacji. Do końca lektury wytrzymałam tylko ze względu na Dubrownik, który się tu pojawia, jednak sposób, w jaki jest ukazany, jakoś specjalnie nie zachęci do odwiedzenia tego wyjątkowego miejsca. Nic się w tej historii nie klei. Wątek kryminalny nieciekawy, sztampowy i oczywisty. Bohaterowie drętwi, odpychający, przerysowani, dialogi głupkowate, język na poziomie większości youtuberowych komentatorów gierek i filmików, humor, który podobno jest atutem prozy Bilskiego, właściwie tu nie istnieje, a jak zaistnieje, to wzbudza jedynie poczucie żenady. Zabrakło tej historii lekkości, a jej autorowi pomysłu, a przede wszystkim warsztatu. Drugi człon tytułu książki adekwatny do stanu, który osiąga czytelnik, obcując z nią. Nie polecam. Anna Kańtoch, Łaska. Ta książka to miłe zaskoczenie. Nie spodziewałam się zbytnich fajerwerków, zwłaszcza że to kryminał polski, a do tego raczej mało znanej autorki. Po lekturze stwierdzam, że chętnie sięgnę po kolejne pozycje Anny Kańtoch. Atutem tej powieści jest fakt, że rozgrywa się w czasach P R L u, a autorka świetnie oddaje klimat tamtych czasów, wiernie ukazując realia siermięgi i szarości. Na plus działa też fakt, że nie ma tu typowego dla powieści kryminalnej komisarza, detektywa, policjanta i tym podobne, który ściga zbrodniarza, a jest za to zahukana, szara nauczycielka języka polskiego z ciekawą przeszłością. I o tę przeszłość tu chodzi, bo jak wiadomo, traumy z dzieciństwa potrafią nieźle namieszać w dorosłym życiu. Pomimo że zagadkę kryminalną rozwikłałam już w połowie historii, powieść plasuje na pozycji powyżej średniej, bo pomysł fabuły jest jak najbardziej trafiony, bohaterowie wiarygodnie ukazani, a i retroklimat sprzyja tu mrokowi całej historii. Twórczość Kańtoch rokuje dobrze i mocno wierzę, że w kolejnych powieściach autorka jeszcze bardziej się rozwinie. Tess Gerritsen, Milcząca dziewczyna. Ciekawa twórczości Tess Gerritsen, okrzykniętej przez internety królową kryminałów lub mistrzynią thrillera medycznego, sięgnęłam po losowo wybrany tytuł, który okazał się dziewiątym tomem cyklu kryminalnego. Nic to nie szkodzi, bo każdy z tomów to inna sprawa kryminalna, a wspólnym mianownikiem są postaci śledczych.
Gerritsen, mająca chińsko-amerykańskie korzenie, połączyła w tej powieści wątki obydwu kultur. Wątek kryminalny rozpoczyna się tu w Chinatown, ale okazuje się, że współczesna zbrodnia to tylko pretekst do zagadki, która swoje początki ma dwie dekady wcześniej. Są więc tu tajemnice przeszłości, nierozwiązane sprawy, próba poszukiwania sprawiedliwości i prawdy, niekoniecznie z udziałem stróżów prawa. Od pierwszych stron coś mi w tej historii nie współgrało, choć początek daje przez chwilę nadzieję na ciekawą fabułę. Minusem są tu wyjątkowo odpychające bohaterki. Duet detektywka Rizzoli i patolożka Ailes, które są nadęte, sztywne, komunikujące się językiem wyższych sfer, a nie policyjnego żargonu. Wszystko bym jednak w tej powieści zniosła. Odpychające śledcze, medyczki sądowe, brak napięcia, brak wartkości akcji, drętwe dialogi, a nawet chińskie sztuki walki. Ale już pojawienie się małpy biegającej po dachach i polującej na złych było absolutnym przegięciem i zamiast ciekawości i dreszczyku strachu wywołało u mnie najpierw niedowierzanie, a następnie poczucie dogłębnej żenady. Pewnie dla osób interesujących się kulturą chińską powieść ta będzie miała jakieś walory, natomiast dla wymagającego fana powieści kryminału będzie to strata czasu. Chyba nie sięgnę więcej po twórczość Tess Gerritsen, bo mając w perspektywie perełki od moich ulubionych twórców, zwyczajnie szkoda mi na nią czasu. Chris Carter, seria z Robertem Hunterem. Po kryminały Chrisa Cartera w postaci audiobooków sięgam, gdy chcę dostarczyć sobie kryminalnej rozrywki podczas przyziemnych domowych czynności, co oznacza, że nadają się idealnie, gdy próbuję doszorować przypalony garnek albo toczę boje z kłębem kurzu w trudno dostępnych domowych zakamarkach. I serio, nie mówię tego z ironią, bo to naprawdę dobra rozrywka, jeśli oczywiście preferujecie ten rodzaj perwersyjnej gratki. A zatem, jeśli pragniecie całkowicie odciąć się myślami od bieżących problemów, zapomnieć, że jutro znowu staniecie w szranki z kieratem dnia codziennego, niestraszne wam naprawdę krwawe zbrodnie i psychopatyczni przestępcy, którzy w swym wyrafinowaniu doszli do prawdziwej perfekcji, nie czujecie w danym momencie jakiejś wielkiej potrzeby obcowania z literaturą większych lotów, to kryminały z Robertem Hunterem, nie mylić z Davidem Hunterem, bo to z kolei bohater książek Simona Becketta, które też są godne polecenia. A więc y, seria z Robertem Hunterem to propozycja idealna. Po audiobooki w tym przypadku sięgam z jeszcze jednego powodu. Szkoda byłoby mi czasu na czytanie papierowej wersji tych historii, więc jej nagranie to doskonałe rozwiązanie. Donato Carrisi, Dziewczyna we mgle. Jest to moje przypadkowe odkrycie. Autor jest u nas stosunkowo mało znany, a do tego to kryminał włoski, więc dla zafiksowanych na skandynawskich kryminałach pewnie też to ma znaczenie. W tej powieści jest wszystko to, co lubię. Tajemnica, niedomówienia, intrygujące tło społeczne i przede wszystkim nieprzewidywalne zakończenie, które pozostawia czytelnika z poczuciem maksymalnego zaskoczenia.
Jest też tytułowa mgła, a właściwie zatopione w niej leżące na uboczu alpejskie miasteczko. Tytuł wielu osobom kojarzy się niestety z nieszczęsną dziewczyną z pociągu lub jej książkami klonami. Przyznam, że sama też w taki sposób początkowo zaszufladkowałam tę historię. Lektura kilku pierwszych stron pozwoliła mi jednak natychmiast zmienić zdanie. Wątkiem, wokół którego Carrisi snuje swoją opowieść, jest zaginięcie nastolatki z tak zwanego dobrego domu. Wydawać by się mogło, że to oklepany motyw, jednak nie w tej historii. Zaginięcie bada agent specjalny Vogel, będący osobą, której czytelnik chyba nie do końca może ufać. Jest też kilka innych ciekawie scharakteryzowanych postaci, z których właściwie każda nadawałaby się na potencjalnego porywacza. No i jak fantastycznie przedstawione zostało tutaj hermetyczne, małomiasteczkowe społeczeństwo wraz ze wszystkimi jego wynaturzeniami i dziwactwami. Poruszony został też wątek fanatyzmu religijnego, wpływu mediów na nasze życie oraz tego, jak łatwo jest mediom manipulować opinią publiczną. Ten kryminał ma w sobie coś bardzo niepokojącego, a jednocześnie niepozwalającego łatwo o nim zapomnieć. Lars Kepler, seria z Jooną Linną. Pod pseudonimem Lars Kepler kryje się szwedzkie małżeństwo, które z powodzeniem łączy życie osobiste z twórczością literacką. Przyznam, że nie dawałam wiary takim połączeniom sił twórczych, bo trudno było mi wyobrazić sobie logiczne i pozbawione banału poprowadzenie wątków i zachowanie ciągłości myśli jednego autora. W Stalkerze, ale i w pozostałych książkach Keplera udaje się to znakomicie. Stalker jest genialnym kryminałem od pierwszej po ostatnią stronę. Czytając go należy liczyć się z faktem, że zawalimy domowe obowiązki, ale i cenne godziny, które należałoby wykorzystać na sen. Nic to. Tu liczy się każda kolejna strona, każdy następny akapit, bo w miarę czytania apetyt na to, jak poprowadzone zostaną wątki, rośnie niesamowicie. Książki Larsa Keplera to zatem kolejny dowód na nadal bardzo silną pozycję szwedzkiego kryminału. Do tej pory ukazało się siedem tomów powieści kryminalnych, które spaja postać komisarza Joony Linny. Książki są tak pisane, że można czytać je bez zachowania kolejności. Ja zaczęłam od Stalkera, potem czytałam Łowcę, a następnie Łazarza. Są jeszcze inne, które polecam. Bernard Minier, seria z Martinem Servaz. Bernard Minier to francuski autor, który odkąd przeczytałam jego powieść Krąg, a potem dla pewności sięgnęłam po pozostałe, zasiada w panteonie moich mistrzów powieści kryminalnej. Ta książka jest jak tornado, jak roller coaster, jak burza z piorunami w piękny, słoneczny dzień. To jest rzecz, od której oderwać się nie sposób, coś, co nie pozwala na chwilę o sobie zapomnieć. To prawdziwa uczta literacka, prawdziwa perełka, na którą trafia się mniej więcej raz na kilkadziesiąt przeczytanych książek.
Zacząć należy od tego, że Minier jest twórcą francuskich kryminałów, co odkłamuje mit, że tylko kryminały skandynawskie trzymają poziom. Te historie zaprzeczają też stereotypowi, że kryminał to literatura gorszej jakości. Dla mnie twórczość Minier to literacka uczta, bo mam tu wszystko to, co kocham w dobrej książce. Niesamowitą, intrygującą fabułę, do bólu prawdziwie nakreślone tło społeczne, w tym przypadku przekrojowy portret francuskiego społeczeństwa, problemy, bolączki, patologie i wynaturzenia. Mam wielowątkową historię, co nie pozwala nawet na chwilę stracić czujności nad fabułą. Stanowi to także prawdziwe wyzwanie dla wymagającego czytelnika. Są tu niesamowite okoliczności przyrody, niedostępne Pireneje, górskie przepaści, wiatry wiejące tak, że ludzie popadają w szaleństwo, które to idealnie wpisują się w atmosferę zbrodni i mroków ludzkich czynów. Jest też bohater. Martin Servaz, zupełnie zwykły facet z trudną rodzinną przeszłością, rzutującą na całe życie. Człowiek tak zwanej starej szkoły, dobrze wykształcony, refleksyjny, słuchający Mahlera, z trudem odnajdujący się we współczesności, nie nadąża za nowymi technologiami, nie lubi piłki nożnej, czyta klasyków, a do tego pełen jest obaw, fobii, lęków. Servaz wzbudza zaufanie, sympatię, nie jest jakimś niedostępnym typem. Powieści Minier Krąg to jego druga powieść, a chcąc zachować kolejność, należy zacząć od Bielszego odcienia śmierci. Przywracają te powieści wiarę w istnienie dobrej beletrystyki. Trzymają w napięciu i opowiadają naprawdę brutalne historie, ale jednocześnie mają w sobie pewien rodzaj elegancji, zarówno w języku, jak i w ukazaniu świata przedstawionego. To sprawia, że już od pierwszych stron wiadomo, że jest to kawał bardzo dobrej literatury. Poleciłam tę książkę kilku osobom, a nawet takim, które wzgardzały powieściami kryminalnymi. Żebyście słyszeli te zachwyty, te słowa uwielbienia pod adresem autora i fabuły. W takich momentach czuję prawdziwą satysfakcję z tego, że już ponad dekadę polecam książki, a moje rekomendacje dają tyle radości z czytania innym osobom. W kręgu odnalazłam też cytat, który dogłębnie ilustruje otaczającą nas rzeczywistość, zarówno w wymiarze światowym, ogólnopolskim, jak i lokalnym. Każdy imbecyl może zajść wysoko, jeśli nad nim również są imbecyle. I wreszcie Stefan Ahnhem, seria z Fabianem Riskiem. A teraz książki, które dla mnie są prawdziwą petardą i mistrzostwem świata, tego książkowego, kryminalnego oczywiście. Wiem, wiem, podobnie mówiłam o książkach Minier, Carrisiego, Nesbø czy Keplera, ale wierzcie mi, każda z nich jest na swój sposób inna, intrygująca z różnych względów. Ale tak jak emocjonalną huśtawkę serwuje Stefan Ahnhem, znów szwedzki autor, znów szwedzki kryminał, to nie spotkałam w żadnej innej powieści. To jest coś niebywałego, obezwładniającego wręcz. Czytając lub słuchając Ofiarę bez twarzy, Dziewiąty grób, osiemnaście stopni poniżej zera czy Motyw X, przepadłam całkowicie.
Perwersyjna przyjemność dowiedzenia się tego, jak autor poprowadzi akcję, jest tu silniejsza niż zdroworozsądkowe myślenie, obowiązki i przyziemność codziennych czynności. Autor nawarstwia wątki, ale każdy z nich jest tak ciekawy i intrygujący, że zupełnie nie przeszkadza to w czytaniu. Napięcie sięga w powieściach Ahnhema granic dotąd przeze mnie niespotykanych. Gdy czytelnik tak bosko wyczerpany emocjami związanymi z czytanym właśnie wątkiem już myśli, że następny rozdział z pewnością przyniesie spowolnienie akcji, a tym samym złapanie oddechu, okazuje się, że jest on jeszcze bardziej frapujący od poprzedniego. I tak do ostatniej strony. Zastanawiam się tylko, co tkwi w głowie Stefana Ahnhema, że jest w stanie wymyślać tak makabryczne wątki, tak skomplikowane zbrodnie, które i tak zawsze swój początek mają w przeszłości. Ahnhem zaplusował jeszcze tym, że w jego powieściach to kobiety, śledcze, policjantki jak Dunia, Malin, choć są postaciami drugoplanowymi, są o wiele bystrzejsze i barwniejsze od głównego bohatera. Plus za docenienie kobiecej inteligencji należy się także występującemu w kryminalnym rankingu Ex Librisa Bernardowi Minier. Książki Stefana Ahnhema uwielbiam też za specyficzny skandynawski klimat, który spotkać można tylko u mistrzów jak Henning Mankell czy Jo Nesbø. W kategorii kryminałów to masterclass. Nie sugerujcie się tylko kolejnością książek, którą ustalił wydawca lub autor. W rzeczywistości to dziewiąty grób należy przeczytać jako tom pierwszy, zaś Ofiarę bez twarzy, będącą debiutem Ahnhema, jako tom drugi. Reszta jest już we właściwej kolejności.